Witajcie kochani, dzisiaj niestety nie na placu zabaw, ale dzisiaj coś na polu. Mamy tak zwaną miesięcznicę z chłopakami Klubu Odkrywców Pomorza, więc dzisiaj spotykamy się wspólnie, by omówić pewne sprawy, no i pochodzić trochę po polu. Chłopacy się przygotowują do wspólnych poszukiwań, także spotkamy się przy jakichś dołkach. Zobaczymy, kto co ciekawego znajdzie. Tym razem ID28. Jakaś monetka. Wreszcie. Co to jest? Nie widzę. Ja bez okularów to jestem ślepy. Chyba 2 złote. Nie wiem, co to jest. Ale jest monetka jakaś do ogarnięcia. Ładny sygnał. Nie wziąłem mikrofonów. No nic. Damy radę bez. Trochę wieje. Tak wygląda to pole. Tam już Bartek chodzi, szuka ceramiki. Tam już chłopaki się, niektórzy zjeżdżają, niektórzy już kopią. A ja se tuptam dalej. Lecimy dalej. Zobaczcie. Kolejna monetka. Kopię same monetki. Na razie druga. Ops, ale co to jest to? Później na podsumowanie. Chociaż. Ciekawa. Ciekawa monetka. Jest druga monetka. Potem oczyszczę. I zobaczymy, co to jest. Cyk, do woreczka. Tym razem ID bardzo wysokie. 45 na kolor. Lecimy dalej.
Długo, długo nic, ale jak to bywa na polu, tym razem mam, nie wiem, czy to jest plomba, czy to jest jakaś zawieszka. Takie coś, nie wiem, co to jest. Może być jakaś plomba. Jakieś uszko, może zawieszka, ale taka, nie wiem. Do identyfikacji. Jak zwykle. Padać zaczyna, no ale pada, ciepło jest, aż gorąco jak się chodzi. Lecimy dalej. Coś konkretnego?
Śrubka.
O, nic? Nie.
Śruba jak
Śrubka.
mosiężna.
No.
Strasznie dużo sygnałów.
Cześć Grzegorz. Czekaj. Zdejmę.
A rękawiczki z Temu.
Chcę się kulturalnie przywitać.
Tak?
Co?
Rękawiczki z Temu.
No.
Chciałem je kupić sobie.
Trzy pary mam takie.
Chciałem je sobie kupić.
Te są za małe dla mnie. Chcesz, mogę ci je dać.
Wrzucę sobie łapę.
Jak ci pasują.
Nie.
Co? Bo...
No takie wiesz, nie?
Pasują? To bierz je.
Ale tutaj są dobre.
Po robocie dostaniesz. Tam jo, po robocie dostaniesz.
<laughs> Nie, spokojnie.
Bo te małe są dla mnie, one są do tego.
Nie. No dla mnie tak podobnie, bo ja...
Ja? A, jak podobnie.
Znaczy, a jaki nosisz numer? Dziewiątkę pewnie.
11.
Jedenastkę?
Dziesiątkę to tak już jest na styk.
Aha. No bo ja dziewiątkę akurat.
A to jest, wiesz, to jest jedenastka Chińczyka.
No, no.
<laughs> A jak przyszedł się przywitać z wszystkimi.
Mhm.
<laughs> O.
No mordo ty. Chcesz coś? A łapkę?
Może zidentyfikuję, co to jest, może ma coś.
Tak, grzeczna.
O!
Dwójka.
Co dwójka? 2 złote?
To z góry.
2 grosze? Nie, to jest za duże, no bo ten. To jest 2 grosze? Nie, to nie jest 2 grosze.
Nie?
PRL?
Nie. Chociaż? Taka duża ta
No
No to też widziałem,
dwójka, nie?
właśnie, jakby dwójka.
że duża dwójka. W początku, bez okularów.
A to już lepiej.
Jedno biło na ID28, a drugie ID43. I na kolor.
Jakaś taka dwójka się wyłania.
To będzie, bo wiesz, one miały chyba te takie, wiesz, pamiętasz takie kłosy jakby po dwóch stronach. I tutaj czy to nie będzie, wiesz, ten kłos, nie?
Aha.
Cały. Jo, ale to jest takie zajechane. Ale to jest coś starego, fajnego coś. Ulsa. Coś. No to coś już lepiej wygląda, kurczę.
No.
Ale ciężko powiedzieć, co to. Bynajmniej na pewno coś starszego już na pewno, ale...
Wrzucimy do płynu, może coś wyjdzie.
Ale zajazd jest no, mocny bardzo.
No. Dobra. Zobaczcie tutaj. ID42 na kolor. W takiej grudzie. Co to jest? Mosiądz. Widać? O. <laughs> Mamy druciarstwo. Było sobie druciarstwo. Idziemy dalej. Co masz?
Srebro.
Sreberko? Patrz. O kurde.
O, to będzie stare.
A pokaż, jak to bije.
O, bardzo marnie.
Weź.
Zobacz, jaką cewką ja chodzę.
ID 12, 13. Na kolor.
Chyba srebro. W każdym bądź razie raczej moneta. Tylko jaka?
Kurde, mniejsze nie mogłeś?
No.
Bartek! Tego jest dwojgie nawinięte, nie?
No, tak wygląda, także to na pewno współczesne.
Nawinięty drut.
Mhm.
Śmieć.
I co? Sreberko?
No raczej tak.
Raczej tak. O, skorupa, no.
Fajna
No ja mam trochę właśnie takich fajnych skorup tutaj. Po całym polu są praktycznie w tej chwili.
Znalazłem prawdopodobnie kawałek siekierki, ale samo ostrze.
A.
Ale nie wyjmę później, na końcu.
Dobra.
To jest srebro. Na bank.
Cześć.
I to będzie coś bardzo starego.
No to wygląda, bo to maleństwo takie, nie? Zupełnie.
A nie jest Bogdan chyba taką jakąś, chyba srebrną monetę, ale takie maleństwo.
Ulca, przestań.
Tym razem też coś bardzo malutkiego. Ale co to jest, to nie wiem. Chodź pokażemy, jak są blisko koledzy.
Bym ci ją znalazł.
Jakbyś wiedział, to byś ją znalazł. O, druga, patrz. Nie, to jest grubsze.
To nie jest.
To jest grubsze coś.
To jest coś innego.
Ale to też może być moneta. Nie.
Nie, tutaj jest taki grzbiet, wygląda, jakby to był od czegoś taki nap, nie wiem, jak to nazwać.
Nie biło czysto na kolor.
Nie, można wziąć na próbę, ale raczej wygląda współcześnie.
Co tam tak podziwiacie?
Moneta, ale za późno. Wrócił w pole, to już będzie po.
Idziemy dalej. Nic ciekawego to nie było. Pokaż, Bartek.
To będzie siekierka.
To jest jeszcze coś innego chyba.
Albo może coś innego.
No. Bardzo ładne.
Pewnie 23 rok, nie? Jak wszystko
O, tym razem co to jest, to tego nie wiem. Ale to ma jakiś swój kształt. Bartek będzie wiedział, albo Grzegorz. I wygląda jak jakieś ostrze czegoś do weryfikacji. Jeszcze, jeszcze. Teraz sprawdzimy. Zobaczcie, ID22 bije na kolor. A co to jest? Jest kawałek amelinium. A, się łamie. Szajs, pewnie. Lecimy dalej. Kopiemy, żeby rolnik nie wpadł w dziurę. Sobie nogi nie złamał, bo chleba nie będzie. Witajcie, witajcie kochani. Jestem wam winien podsumowanie po długim, długim czasie. Minęło chyba już 2 albo 3 tygodnie. Mam trochę materiału do wrzucenia, ale jeśli chodzi o wyzwanie, które miałem na placu zabaw dla dzieci w mojej miejscowości, skończyło się po prostu na 2 boiskach i raz, dwa i trzech, chyba trzech placów zabaw. Dalej już nie kontynuuję, po prostu nie ma czasu. Sezon, wulkanizacja, wymiana opon, pogoda. Także nie ma sensu tego przedłużać. Co znalazłem na tych placach zabaw?
A więc boiska i place zabaw, tam mamy 2 złote, 5, 6, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 7, 30, 40 i o 7, 48 groszy dokładnie, plus takie serduszko, jaka ala kłóteczka, czy coś takiego. To tyle, co znalazłem w placu zabaw. Zamykam temat placu zabaw. Dalej już nie będę chodził. A co dalej? Pogoda jest kiepska. Weekend zapowiada się kiepski, deszczowy i duży wiatr. Chciałem morze jakieś tam albo, znaczy się wodę, wejść do wody trochę po tych morskich plażach, bo piasek to już jest przeszukany. No zobaczymy ten weekend. No gdzieś się wybiorę na pewno, bo nie usiedzę w domu. Także sobota jest dla rodziny, niedziela jest na wypad. Zobaczymy. To tyle w tym blogu. On będzie krótki. A, jeszcze jedno. Tam z chłopakami chodziłem po polach, tak jak widzieliście, bo głównie ten blog to jest w polu. No i tam znalazłem te dwie monety, plus prawdopodobnie to ostrze, które na końcu znalazłem, jest prawdopodobnie jest to jakieś ostrze od młoteczka, bo jest zaostrzone i jest prawdopodobnie średniowiecze. A dwie monety są nie do odczytania, więc nie było sensu ich pokazywać. To tyle. Jeśli Wam się podobało, łapki w górę, komentarz i do zobaczenia w następnym blogu.